Cześć baranie, witam Cię bardzo serdecznie, baranie słoneczny, księżycowy i ascendentalny. I ja już tasuję karty, żeby sprawdzić, co do Ciebie idzie w nadchodzącym tygodniu między 6 a 12 października. Co my tutaj mamy? Zmęczony jesteś, to widzę, zmęczony, tak, zdecydowanie. Słuchaj, najbardziej to byś chciał się troszeczkę jakby schować przed wszystkimi. Chciałbyś, żeby Ci już dali wszyscy święty spokój. Masz wrażenie, że pewna sytuacja nie może się jakby skończyć, że Ty już, Twoje baterie powoli się wyczerpują, może względem kogoś albo względem czegoś, tak? Jesteś właściwie, już wiesz to, podskórnie wyczuwasz, że jesteś na finiszu, natomiast cały czas końca nie widać i cały czas masz wrażenie, że musisz przyjmować taką postawę obronną, jakby cały czas coś Ci jeszcze zagrażało, jakbyś cały czas musiał jeszcze walczyć. Może to być na przykład nie mogące się skończyć przeziębienie, tak czasami jest, nie? Że już nam się wydaje, że już czujemy się lepiej, przewiewa nas jakiś tam delikatny wiaterek, prawda, i znowu kichamy i znowu kaszlemy. Albo właśnie na przykład w pracy jest jakaś sytuacja, która Cię może przygnębiać, która może powodować dużo stresu i nie możesz jakby się z tego za bardzo uwolnić. Więc mam wrażenie, że tak jakby właśnie patrzysz cały czas, drogi baranie, na szklankę do połowy pustą, że Ci czegoś brakuje. I teraz chcę Ci powiedzieć, że ten tydzień jakby przyniesie takie trochę wyzwolenie, przyniesie jakąś zmianę, jeśli chodzi o to poczucie, które masz właśnie w tym momencie. Jakaś zmiana z zewnątrz, możesz się trochę tego nie spodziewać, natomiast to koło fortuny tutaj jakby zakręci kółko, no i jakby z takiego jakiegoś tam denka, powiedzmy, w tym tygodniu wypłyniesz na powierzchnię. Będziesz mógł czuć, że możesz zaczerpnąć jakby łyk świeżego powietrza. Tak, zdecydowanie, <laughs> słuchaj, zdecydowanie. Ten taki trudny okres kończy się dla Ciebie, kończy się. To już jakby w tym tygodniu się żegnamy ze złymi emocjami, ze złymi sytuacjami, może ze złymi ludźmi, ze złymi relacjami z tymi ludźmi i nadchodzi coś nowego, jakiś taki właśnie powiew świeżego, słuchaj, powietrza. Więc także nie martw się, to co złe to minie i przyjdzie nowe, oby lepsze.